Łukasz, sezon się rozpoczął, długo wyczekiwany. Przez Was granie długo wyczekiwane przez tego koronawirusa. No to na początek pierwsze pytanie, jest radość, że się w końcu wyszło na parkiet i gra?
No tak, no to już radość już była nawet po pierwszym sparingu, po pierwszym treningu to już była radość, a co mówić po pierwszym meczu. Super uczucie, zupełnie inne emocje, głód ogromny i fajnie, że jeszcze na początek mogliśmy się cieszyć z tego powrotu po wygranym meczu.
No właśnie, wygranym w sposób efektowny i między innymi Ty dołożyłeś dużą cegiełkę do tego, żeby to było tak efektowne zwycięstwo, bo rzuciłeś tam najwięcej bramek w zespole Azotów, 7 goli. I po meczu, jak słuchałem Twojej wypowiedzi, powiedziałeś, że przez bodajże 3 kwadranse Azoty Puławy zagrały w Tarnowie chyba najlepiej od momentu, kiedy Lars Warter przyszedł do Puław i kiedy graliście te mecze sparingowe. Czy rzeczywiście teraz tak na chłodno potwierdzasz tę opinię?
Znaczy, na pewno najlepsze chyba ja do tej pory, jak zagraliśmy, to było pierwsze 15 minut w drugiej połowie i to mogę spokojnie przyznać, że to był jeden z najlepszych chyba fragmentów od początku. 45 minut zagraliśmy bardzo równo. Ten początek wiadomo był, dopóki Tarnów się nam stawiał, mieli siły, mieli koncentrację, to gdzieś może nie to, że mieliśmy problemy, ale walczyliśmy między trochę powiedzmy na równo. Później już pokazaliśmy swoją siłę, no ale te pierwsze 15 minut drugiej połowy to było to, o co nam chodzi.
Kiedy Azoty Puławy wygrywały w Tarnowie z grupą Azoty Tarnów wysoko, czyli w tej pierwszej kolejce, najbliższy rywal Azotów Puławy, czyli zespół z Kwidzyna, toczył ciężki, bardzo wyrównany bój na własnym parkiecie z Chrobrym Głogów, przegrywając jedną bramką. No to skoro Azoty wygrały pewnie w Tarnowie, a Kwidzyn u siebie przegrał z Głogowem, to czysta matematyka podpowiadałaby, że pewnym 100% faworytem do zwycięstwa w Puławach w najbliższym meczu są Puławy. Tak jest?
No, na szczęście piłka ręczna to nie jest matematyka i tutaj na pewno Kwidzyn tym bardziej przyjedzie podrażniony po tym meczu. Wiadomo, że przegrać pierwszy mecz u siebie to nie jest nic przyjemnego i myślę, że każdy z nich jest na tyle profesjonalistą, że wie, że to jest teraz najbliższy moment, tym bardziej w hali, w której się trudno gra, czyli Tu będą na pewno walczyć o punkty i o przełamanie, a my wiemy, że oni przyjadą bardzo mocno nastawieni i będziemy na pewno na to gotowi.
No, Kwidzyn nieraz pokazywał, że w Puławach potrafi grać, no ale to były lata na szczęście dla Puław <laughs> minione. Jakie są najsilniejsze strony Kwidzyna z tego, co wy wiecie jako szczypiorniści, którzy grają przecież z takimi zespołami jak Kwidzyn od lat?
Najmocniejsze wydaje mi się, że w tym momencie to jest bramka i koło. Na pewno doświadczony Michał Peret i trochę młodszy, ale już też ograny Rysiu Ranzwojczak, który gdzieś ociera się o kadrę. Na pewno to są mocne punkty. No, bramka zawsze była mocna w Kwidzynie i jest tak samo i teraz. To są na pewno punkty takie ich bardzo istotne. Wiadomo, na każdej pozycji mają solidnego gracza, mają nowego trenera, to też pewnie trochę wpływa na ten zespół, bo ostatnie lata to były no, małe zawirowania w tej kwestii, częste zmiany, to nigdy nie wpływa dobrze na zespół. Teraz mają nowego i na pewno grają też trochę inny styl niż do tej pory, więc będziemy musieli ich mocno przeanalizować, żeby tutaj zagrać dobry mecz.
No właśnie, to mówimy o Kwidzynie, jakie są silne strony i tak patrząc na Puławy, to co cieszy bardzo po pierwszym meczu nas kibiców, to jest to, że właściwie kiedy przyszedł Michał Jurecki do klubu, wydawało się, że ta druga linia to jest tak silna w tej chwili w Azotach Puławy, że to ta druga linia będzie decydowała o graniu. No i ona oczywiście decyduje, bo to jest rozegranie, ale dużą miarę w zdobywaniu bramek, w akcjach, w tworzeniu akcji ma znowu pierwsza linia, czego nam trochę brakowało w poprzednich sezonach, bo znowu i ty dostajesz dużo piłek, znowu skrzydłowi w akcjach, takich pozycyjnych atakach, nie tylko w kontratakach biorą udział, więc tak naprawdę ten zespół wydaje się być kompletny.
No, mogę tylko dodać, że w tamtym sezonie ja jako obrotowy byłem drugim strzelcem zespołu, więc ta pierwsza linia też była dosyć mocna. Dawid też stał wysoko, więc no, tą pierwszą linię zawsze mieliśmy mocną i wydaje mi się, że mamy świetnych skrzydłowych. My też z Dawidem zawsze dołożymy swoją cegiełkę, ale to też przez to, że na pewno Michał, mimo że nie rzuca często, no wiadomo, wiemy, że zaliczył 11 asyst, to jest świetny wynik i myślę, że obrona przeciwnika doskonale wie, że jeżeli nie wyjdzie do niego, to będzie po prostu rzut z drugiej linii, zapewne bramka, więc te pozycje dla nas się otwierają chcąc nie chcąc, bo Michał jest tak dużym zagrożeniem, że no, trzeba go wręcz podwoić czasem. Dlatego to jest super i wydaje mi się, że on też zdaje sobie z tego sprawę i wie, że tych bramek nie musi rzucać nie wiadomo ile, żeby robić dobrą robotę dla zespołu.
No właśnie, nie chodziło mi o to, że zawodników brakowało na pozycjach w Azotach Puławy w poprzednim sezonie, bo rzeczywiście i pierwsza, i druga linia były bardzo mocne, tylko chodziło mi bardziej o wykorzystanie tych pozycji na parkiecie, a z tym różnie, przyznasz szczerze, bywało. Ale jeszcze jedno pytanie na koniec. Pierwsza kolejka za nami. Bardzo ciekawie zapowiada się sezon, skoro jeden z głównych faworytów do medalu srebrnego, złotego, nawet w poprzednich latach zawsze przecież te boje z Kielcami, święte wojny, mam na myśli Orlen Wisłę Płock, przegrywa pierwszy mecz w Szczecinie, Azoty pewnie pokonują w Tarnowie Tarnów, Kielce w pierwszej połowie z Wybrzeżem, Gdańsk twoim byłym klubem przecież gra bardzo równe spotkanie, czyli to wszystko wskazuje na to, że co, zespoły jeszcze nie weszły w pełnię sezonu, ten koronawirus odcisnął piętno, czy może to, że ta liga się trochę wyrównuje i trochę będzie ciekawsza?
Ciężko powiedzieć. Wiem, że oglądałem mecz Płocka ze Szczecinem i było widać ewidentnie braki kadrowe. Na szczęście problemy Płocka to nie są nasze problemy i zostawiam to im. Na pewno ten sezon może być, już słyszałem takie opinie, jednym z ciekawszych przez wiele lat ostatnich i mam nadzieję, że tak będzie, bo fajnie, żeby troszkę te zespoły właśnie typu Płock, Kielce zaczęły odczuwać też pozostałe drużyny, które naciskają na nich. Na pewno to wpłynie pozytywnie na oglądalność, na emocje i na całą ligę, bo też patrzę na ligę jako na nasz naród, na nasz kraj, który potrzebuje jak najwięcej takich pięcia się w górę, tak? Nie tylko te zespoły, które grają w Lidze Mistrzów, ale też pozostałe zespoły fajnie jakby naciskały, żeby też reprezentacja szła do góry i cała liga stała się bardziej atrakcyjna dla nawet zagranicznych zawodników, czy nawet dla tych, którzy wyjeżdżają z Polski za granicę.
To jeszcze jedno króciutkie pytanie. Zmiana formuły w tym roku, przecież rozgrywania rozgrywek, a więc nie ma playoffów, jest tylko mecz, rewanż i właściwie tabela na koniec sezonu będzie wskazywała, kto zostanie mistrzem, wicemistrzem, kto zdobędzie brązowy medal. To dobre rozwiązanie?
Myślę, że czas pokaże. Wydaje mi się, że nie grałem jeszcze w takiej formule, odkąd gram w Superlidze. Już szósty sezon to były zawsze te play-offy. Wcześniej no na pewno ten koniec sezonu decydował o tym, jak będzie wyglądał układ tabeli na koniec, a teraz tak naprawdę słyszałem też już różne opinie, że Płock przegrał swoje mistrzostwo pierwszym meczem. Wydaje mi się, że może trochę na wyrost, bo wszystko może się wydarzyć, ale trochę jest w tym racji, że teraz każdy mecz będzie tak naprawdę tym najważniejszym meczem, bez kalkulacji, bez jakichś, nie wiem, odpuszczania, czy chociaż to pewnie się nie zdarza, ale wiadomo, można różnie podejść do meczu, gdy masz już pewne miejsce. No teraz tak nie będzie. Teraz będzie walka do ostatniego meczu i na pewno to wpłynie bardzo pozytywnie na emocje.